Witam Was pod Olsztyna. Dzisiaj trochę nowości. Pierwszy raz pokażemy dom parterowy. Pierwszy raz pokażemy, jak wygląda dach wiązarowy ocieplony pianą. I pierwszy raz też zobaczycie, jak wygląda nadmuchiwanie wełny na taki strop. Jeśli Was to interesuje, ile to wszystko kosztuje i czy naprawdę warto, zapraszam do materiału. Jak widzimy, dom będzie ogrzewany pompą ciepła. Przed naszymi pracami budynek musiał z zewnątrz być praktycznie wykończony na 100%, czyli gotowa elewacja, gotowa podbitka, żeby nasza izolacja nie wychodziła na zewnątrz. Tutaj zrobiliśmy trochę inaczej niż przeważnie robimy, a mianowicie piana wyszła na zewnątrz, czyli została zaizolowana podbitka w poziomie i połać dachowa, która wystaje poza mur. Przeważnie tak nie robimy, przeważnie piana łączy się ze styropianem elewacyjnym. Tutaj natomiast przy dachu wiązarowym w tym wypadku, żeby nie robić przedścianek w pionie, żeby uniknąć dodatkowych prac, no trzeba było doliczyć parę metrów, parę dziesiąt, co w sumie i tak wyszło taniej dla inwestora niż miałby robić te przedścianki. Dlatego piana raz, że przyspiesza te takie prace, raz, że no, potrafi obniżyć rachunki za wykonywane prace. Tak? Tylko trzeba spotkać się z nami wcześniej i to wszystko pouzgadniać. Jesteśmy już na poddaszu. Jak widzicie, wszystko jest ocieplone. Pracę skończyliśmy 2 dni temu. Za chwilę opowiem dokładnie, jak przebiegało ocieplenie, na czym to dokładnie polegało, ale wcześniej chciałbym Wam przedstawić konstrukcję wiązarową. Czyli tak, jak widzicie, nie mamy tutaj tradycyjnej więźby, gdzie są krokwie, jętki, jakieś kleszcze, tylko właśnie cienkie słupki, cienkie krokiewki, które są powiązane ze sobą tak zwanymi płytkami kolczastymi. Jest to wszystko robione na linii produkcyjnej. Cały wiązar gotowy przyjeżdża na samochodzie, jest ustawiany dźwigiem na budowie. Zaletą takiego dachu, takiego stropu jest to, że praktycznie cała więźba i cały strop jest ustawiany na budowie jednego dnia. Tradycyjny strop wylewany betonowy, monolityczny, czy też układany z jakichś tam pustaków i zalewany betonem, plus więźba, to jest czas około no minimum miesiąca, tak? Ewentualnie jeśli robicie więźby drewniane i strop drewniany, to możecie się zmieścić w około 2 tygodnie. Tu mamy jeden dzień, także jeśli budujecie dom parterowy, to jest relatywnie bardzo duża oszczędność czasu, jak i też pieniędzy, bo ta więźba sumarycznie wychodzi też taniej. Ta konstrukcja wygląda dosyć filigranowo, ale uwierzcie mi, ta dachówka, która jest położona na nim, waży około 220 paru ton. Plus do tego te wiązary są tak przeliczane, że możemy tu zapewnić obciążenie około 150 kg na metr kwadratowy, czyli nośność praktycznie tradycyjnego stropu. Ten budynek, jak widzicie, ma ocieploną połać dachową pianą i ocieplony sufit lekki z kartongipsu wełną wdmuchiwaną. Ile waży izolacja nasypowa? Przy knaufie, przy tym materiale, który tutaj widzicie, jest to około 15 kg na metr sześcienny.
Wełna z rolki waży około 30-35 kg, także tu mamy materiał prawie dwa razy lżejszy, co też jest dużym plusem, bo nie dociąża nam dodatkowo sufitów. Jeśli tym materiałem miały być na przykład celuloza bądź wełna drzewna, która też mamy w ofercie, tam ciężary już są trochę wyższe, około 35 kg waży wełna drzewna, a 50 kg celuloza. Słuchajcie, pierwszy raz na naszym kanale pokazujemy wełnę. Jest to wełna mineralna Knaufa metodą wdmuchiwania, tak? Czyli specjalna maszyna pod dużym ciśnieniem pneumatycznym rozprowadza dany materiał na stropie. Plusów jest wiele takiej metody. Przede wszystkim dla Was jest to cena, tak? Izolacja takiego stropu jest zdecydowanie tańsza niż układanie tradycyjnej wełny, dlatego że sam materiał kupujemy w dużych ilościach, mamy bardzo dobre ceny dogadane u producenta, to jest jedno. Szybkość, tak? Taki strop wykonaliśmy w około 6 godzin, także mamy tu praktycznie 170 metrów realnie brutto do wdmuchania, tak? Docelowo klient umawia się z nami na 30 cm, robimy na to zapas, także po osiadaniu te 30 cm będzie zaaplikowane. Kolejna sprawa to przede wszystkim dokładność. Układając tradycyjnie wełnę musimy bardzo precyzyjnie ją podocinać, zrobić to w dwóch, trzech warstwach i zrobić to przede wszystkim ręcznie, tak? Dwie osoby, trzeba to wnieść, dociąć, poukładać. Tutaj drobny granulat jest wysypywany z rury, uszczelnia to wszystko bardzo dokładnie, nawet zobaczcie, tu wpadło nam pomiędzy rury, także każda najmniejsza szczelina jest uzupełniona. Może dokopiemy się do stropu, to będzie, pokażemy, jak to wszystko wygląda. O, widzicie, są nawet jakieś peszle pokazane, które są fajnie otulone. Nie trzeba się na tym specjalnie skupiać. Jeszcze trochę spróbuję dogrzebać się do stropu. O, zobaczcie. Mamy pokazany stelaż, <clears throat> pod nim jest folia, paroizolacja, a pod folią przymontowany jest karton gips. I teraz tak, jeśli macie problem, żeby na przykład <clears throat> poprawić rekuperację, czy dołożyć jakiś punkt świetlny, wystarczy, że odsypiecie sobie tą wełnę. Można później ją bez problemu uzupełnić. <clears throat> To jest też przewaga tej wełny nad pianą, jeśli chodzi o takie właśnie lekkie stropy wiązary. No bo w pianie trzeba będzie już kombinować, wycinać, co jest też dosyć uciążliwe. Zajmuje to czas, można uszkodzić na przykład jakieś peszle, które są jak podczas cięcia. No i później trzeba tą pianę też wkleić, uzupełnić, także to jest już duża, duża uciążliwość. Tutaj tego akurat aspektu nie ma. Jesteśmy przy kominie, także warto wspomnieć o klasie palności danych materiałów. I teraz tak, no tutaj panowie przed chwilą skończyli podłączenie kominka do komina. Zauważcie, że tu zrobili ceramiczną opaskę, która no, powoduje to, że te drewno jest osłonięte od ewentualnej temperatury, która mogłaby się tutaj pojawić.
Nasza wełna ma klasę palności A1, także też jest materiał zupełnie niepalny. Ale jedna rzecz jest do poprawy, także jest to komin od kominka. Nasza piana jest bezpośrednio doklejona. Tutaj umknęło to trochę wykonawcy i naszym chłopakom. Będzie to trzeba poprawić, czyli piana zostanie wycięta na opasce. Będzie wstawiony tam niepalny materiał. Prawdopodobnie to będzie maty z wełny mineralnej. Także zwracajcie uwagę, żeby właśnie takie kominy, które, no, w których może pojawić się wysoka temperatura, na przykład zapalenie sadzy, powinny być odizolowane czymś niepalnym. Jak kontrolujemy grubość takiej izolacji? Tak? Jeśli chodzi o pianę, to oczywiście sprawdzamy to specjalnym szpikulcem z zaznaczoną podziałką, jaką grubość tam uzyskujemy. Natomiast tutaj w sumie sprawa jest dosyć prosta, bo ustawiamy laser na pożądaną wysokość, dodajemy nadmiar izolacji, który powinniśmy nasypać. No i wszystko jest fajnie zasypywane. Na każdym praktycznie wiązarze, na każdej belce widać laser, także chłopaki wiedzą, jak sypać. Sporo osób pewnie odezwie się, że ma dom parterowy, nie ocieplało strychu i dlaczego tutaj akurat został ocieplony i sufit, i dach. Byliśmy na paru realizacjach, gdzie na stropie niewykonana przez nas była wełna celulozowa bądź wełna drzewna. Była to odpowiednia grubość izolacji. Na dole w tych domach było bardzo ciepło, były to też domy parterowe, ale inwestorzy chcieli <clears throat> wykorzystać sobie strych i w sumie żałowali, że nie mają ocieplonego dachu. Przez ostatnie pół roku wyocieplaliśmy 4 budynki, gdzie właśnie na suficie była izolacja zasypowa, a tam robiliśmy dach. Tak? Był też konstrukcja wiązarowa. Tylko wierzcie nam, jest to o wiele bardziej trudna praca niż w tym wypadku, bo tutaj najpierw robiliśmy pianę i dopiero wypełnialiśmy to wszystko zasypem. Tam przy każdej krawędzi dachu, tak, połączeniu dachu z elewacją, ze ścianą, z murłatą, trzeba było tą izolację odsuwać, odsypywać. Dopiero wtedy można było odpowiednio wykonać pianę i dopiero później można było też tą izolację uzupełnić. Druga sprawa, nie wiadomo jak dokładnie można się poruszać, bo zobaczcie, te wszystkie pasy dolne wiązarów są obecnie zasypane. Bardzo łatwo można stracić równowagę, wsadzić nogę tam, gdzie nie trzeba, no i uszkodzić regipsy. Także jeśli chcecie w takim domu mieć ocieplony dach, to pomyślcie o tym wcześniej, zróbcie to na początku, dopiero później podwieźcie sufity, zróbcie zasyp tego stropu. Pode mną jest garaż, także garaż dwustanowiskowy. Zauważcie, że tutaj będzie ta izolacja też jest w pełni wykonana, tak jak na części mieszkalnej. Tutaj jeszcze jedno, czego brakuje, to powinna być zbudowana tak zwana barierka, tak? Wokół taka Ala skrzynka zbita, żeby ta nasza izolacja się nie wysypywała, ale to też było wcześniej ustalone. Chłopacy nie nasypali tu przy tym aż do pełna materiału. Sporo materiału zgromadziliśmy w tej części. Po wykonaniu tej skrzynki będzie można to po prostu ten materiał przenieść, rozsypać wokół, także też fajna sprawa, bo nie trzeba wzywać od nowa firmy wykonawczej, żeby coś pouzupełniać, po prostu dogadujemy się wcześniej, tak jak tu, nasypujemy więcej, później inwestor, wykonawca może sobie materiał po prostu przenieść, rozłożyć i nie ma z tym jak najbardziej problemu, wszystkie parametry są zachowane. Dodam też, że dzisiaj mamy wspaniałą akustykę, bo raz, że nierówna powierzchnia piany bardzo dobrze tłumi dźwięk. I druga sprawa, na dole pod nami wykonywane są prace budowlane, często jakaś wiertarka, jakiś młotek. Tego też tak nie słychać, bo no, wełna bardzo dobrze wygłusza, tak? A co jeśli macie 20-letni dach wiązarowy, położone około 20 cm wełny, częściowo zniszczona może być przez kuny. Już mieliśmy takie sytuacje, że w kilku miejscach kuna zrobiła sobie kuwetę. No ale przede wszystkim najważniejsza sprawa, że ta izolacja już nie spełnia swoich właściwości. I teraz tak, można to wyrzucić, zutylizować, co też będzie znacznym kosztem, a można tylko wymienić tą wełnę, która jest zniszczona, zasikana przez te nasze kuny ulubione. I co? Najprostsza sprawa to na tą wełnę można dosypać naszego knaufa w grubości około 15-20 cm i mamy bardzo pozytywne informacje, że po takiej pracy ilość energii do ogrzewania spada o około 40%, komfort się podnosi, jest znacznie, znacznie cieplej w domu niż było przedtem. Latem natomiast ten budynek się też nie przegrzewa, także <clears throat> jeśli macie starą istniejącą wełnę na takim poddaszu, wystarczy dosypać izolacji takiej lekkiej, ona może być jak najbardziej łączona z wełną, jest w wysokim stopniu paroprzepuszczalna, to wszystko będzie fajnie współgrało i oszczędzacie naprawdę sporo pieniędzy. Dodatkowo możecie liczyć na zwrot z inwestycji, bo ogrzewanie, wiadomo, niższe koszty, ale możecie taką usługę sobie odliczyć od podatku dochodowego jako ulgę termomodernizacyjną. Także bardzo fajna sprawa, polecam. Kolejny aspekt to hydrofobowość materiału, tak? Przeważnie wełny, jeśli mają kontakt z wilgocią, z wodą, to nasiąkną, nie chcą odparowywać. Tutaj ten materiał, jeśli wylalibyśmy litr wody w dany punkt, to ona po prostu tą wodę zatrzyma, bardzo wolno będzie wchłaniać. Jest to pożądany efekt, bo ta woda nie rozprowadza się w całym materiale i nie zostaje tam, tylko po prostu nie chce w niego wsiąkać, a jeśli ten materiał już zamoknie, no to też można go spulchnić, dosyć szybko odparuje. <clears throat> To bardzo istotne przy jakichś tam przeciekach, tak? No bo tej wilgoci tej wody musi naprawdę dużo znaleźć, żeby był z materiałem problem. A co jeśli macie skośny dach i w waszą przegrodę weszła kuna? Średnio 2-3 razy w tygodniu mamy taki telefon, że właśnie ta kuna tam się znajduje, bytuje, raz jest, raz jej nie ma. Przede wszystkim należy się jej pozbyć, tak? Są specjalne żywołapki, są specjalne firmy, które się tym trudnią.
Jeśli się już jej pozbędziecie, najlepiej jest tą wełnę wymienić, ale jeśli nie chcecie burzyć całego poddasza, bo to jest już naprawdę gruby remont, my jesteśmy w stanie wykonać naprawę takiego ocieplenia, czyli punktowo robimy otwory wielkości 30-40 mm. Jest ich dosyć sporo, około 1-2 otwory na metr kwadratowy i takie miejsca, takie poddasze uzupełniamy właśnie tąże wełną, wdmuchując ją pod odpowiednim ciśnieniem, odpowiednim rozstawie i ustawie maszyny. Także te wszystkie miejsca, które kuna zniszczyła, są uzupełnione. Macie dołożone kolejne centymetry izolacji i też w takich poddaszach izolacyjność diametralnie się poprawia. Tam, gdzie były problemy, już ich nie ma, tak jeśli chodzi o termikę. Jeden z największych minusów, na jaki możecie trafić, jeśli chodzi o izolację zasypową, to po prostu błędne wykonanie, tak? Każdy materiał ma swoją gęstość nasypową, którą powinniście ustalić z wykonawcą i zweryfikować u producenta, plus dodatkowo procent osiadania, czyli ten nadatek, który musicie nasypać, żeby później po tych 2-3 latach izolacji było tyle, na ile się umówiliście, ile macie wpisane w umowie. I właśnie tutaj zaczyna się problem, bo niektórzy wykonawcy nie dogęszczają materiału w odpowiednim stopniu, sypią go tak jakby za luźno, ta gęstość nasypowa jest za niska. Oczywiście materiału idzie mniej, oni są zarobieni, wy się cieszycie, że macie taniego wykonawcę, ale po 2-3 latach może się okazać, że tej izolacji zamiast 35 cm macie jej tam 28-26, co też jest niedopuszczalne, tak? Dlatego zwracajcie uwagę, jak dogadujecie takie prace z wykonawcą, ile on materiału planuje u Was wsypać. Jeśli wyczujecie, że coś kręci, zweryfikujcie to u producenta, u dostawcy danego materiału. Jeśli chodzi o pianę, to nanoszona była ona bezpośrednio na deskowanie, które pokryte było z zewnątrz membraną wysokoparoprzepuszczalną. Czas pracy te 400 metrów wykonaliśmy w 2 dni, aczkolwiek jest to bardzo uciążliwa praca, bo zauważcie, że podłogę mamy tu tylko na środku, jest to około 20 metrów kwadratowych. Na urywkach wcześniej będzie pokazane, jak ta praca wyglądała, ale tak naprawdę poruszanie jest bardzo ciężkie, musieliśmy poruszać się po tych belkach. Tutaj dodatkowo tego w tym momencie nie widać, ale tak jak wspomniałem na początku, ocieplaliśmy dach, wychodziliśmy około 70 cm za elewację, czyli podbitka jest ocieplona w poziomie. Dodatkowo dach ocieplony jest do samej tejże podbitki. Tu cała opaska została tak zrobiona, dlatego żeby nie budować pionowych ścianek, które, tak jak powiedziałem, podrażałyby koszt całej realizacji. Inwestor podjął decyzję, żeby ocieplić wszystko pianą, wypełnić to do końca. Tak też musieliśmy zrobić, co też zajęło nam sporo czasu. Słuchajcie, teraz najważniejsze, kończąc już pokażę, przedstawię Wam koszta. A mianowicie piana na dachu i dodatkowo z tymi wyobleniami na podbitkę, metraż ponad 400 metrów kwadratowych. Wyniosło to ponad 30 tysięcy złotych netto. Nawiązując do wełny, mamy tutaj 30 cm.
Na tym obiekcie kosztowało to 10 tysięcy złotych, jeśli brutto. Jeśli chcielibyście zrezygnować z ocieplenia dachu, a zaizolować sam strop, musimy zwiększyć tą grubość do około 45–50 cm. Wtedy wyniosłoby to około 14-15 tysięcy złotych. Lambda tej wełny równa jest 0,40 przy tym luźnym nasypie. Natomiast też ciekawostka, przy większym zagęszczeniu w skosie możemy uzyskać lambdę nawet 0,33. Powierzchnia tego stropu, który ocieplaliśmy, wynosi 180 m2. Czas pracy jeden dzień, koszt 10 tysięcy złotych. Także porównując to do tradycyjnych metod, znaczna oszczędność czasu i pieniędzy.